Poniedziałek, 6 czerwca 2022. Tak, cały czas tutaj jestem. Cały czas nadaję. Czas na aktualizację. Tydzień temu byłem w Montrealu. Szykowałem się do Kruciaka. Do Toronto, tak. Już miałem informację. A dzisiaj jestem na preriach. Wiosennych preriach. Troszeczkę deszczyk zaczyna padać. Ale chyba dzisiaj nie będę miał za dużo deszczu. Także tydzień temu, w poniedziałek wieczorem załadowałem się. To był taki szybki strzał, że trzeba się załadować w Montrealu o 8-9 wieczorem. Czeka się tak naprawdę na traka, który przyjeżdża ze wschodu Quebecu z mięsem świeżym. Przeładunek i później trzeba na łeb na szyję lecieć do Toronto. Ma się 6 godzin na 550 km. Także załadowali mnie o 10 wieczorem, o 3 rano już szykowałem się pod rampę i rzucałem to w Toronto. Później dostałem przepinkę za Toronto, także zrzuciłem pustą naczepę. Podpiąłem załadowaną w miejscowości Paris, Ontario, Paryż w Ontario. No i dojechałem sobie na wtorek wieczór do Montrealu. Później miałem mieć dzień wolnego w środę. Tak, i w czwartek miałem być gotowy do wyjazdu na zachód, no ale w środę do mnie zadzwonił, że jest problem, bo ma pożar do zgaszenia. I jaki to pożar? <laughs> Trzeba zrobić ładunek do nie New Hampshire, do Massachusetts, pod Bostonem. No dobra, dawaj, ale później dasz mi coś na zachód w sobotę, może jakąś Kalifornię. Nie, może Kalifornię nie, bo to tylko podwójna obsada i tak dalej. Dobra, pojadę ci do tego Massachusetts i żałowałem, że to zrobiłem, bo teraz okazuje się, że na wschodnim wybrzeżu już się nie wraca na pusto tak wcześniej, tylko zawsze mamy załadunki, więc pojechałem w środę na wieczór. No w sumie o 3 po południu wyjechałem. Dojechałem do miejsca na rozładunku na 10 wieczorem. O 8 rano byłem wypauzowany, o 10 rano byłem zdjęty w Massachusetts w czwartek, ale później maniana, bo myślałem, że wracam na pusto, a tu ząg. Nie. Ładujemy się już w New Hampshire z piwem do Montrealu i na tym załadunku straciłem 8 godzin. Byłem wkurzony na maksa, no ale dobra. Jedyna przewaga takich kruciaków, że jest się blisko, także wykręciłem pauzę jeszcze na załadunku w New Hampshire i wróciłem do Montrealu o 3 nad ranem. W piątek też był zakręcony dzień. Odstawiłem Mazdę na serwis, zrobią ją, wyklepią mi ją, znaczy wyklepią, zmienią skrzydło i drzwi boczne w tym tygodniu. Także jak wrócę z tej podróży, to będę miał już Mazdę zrobioną. Także zaprowadziłem Mazdę na serwis. Przespałem się w domu jakieś 5-6 godzin, bo byłem zmordowany po nocce. Pojechałem na rowerze do roboty, bo już nie miałem z auta. No i w piątek wyjechałem do British Columbia, gdzie właśnie zmierzam. No i mam pełny ładunek, który idzie prosto na wyspę.
Jest fajnie. Zrzutka dopiero w środę. Ja dojadę tam jutro po południu, więc może nawet jutro mnie zdejmą. Już tak kilka razy było, że dojeżdżam tam i mnie zdejmują. I od wtorku wieczorem do czwartku rano będę kręcił pauzę, która mi się należy, bo już jestem trochę zmęczony. Także to jest to, co u mnie słychać. To jest przedostatnia podróż przed wakacjami. Później jeszcze jedna podróż i wakacje. No, dynamicznie, jak zwykle. Teraz według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, które... Nie, dzisiaj będą cztery pytania, które zadaliście tydzień temu pod aktualizacją. Zawsze zapominam mówić wam, żebyście zadawali pytania, to będę, bo odpowiadam na trzy. Czasami zapomnę zapytać i jest mało pytań, ale w tym tygodniu jest dobrze. Pytanie numer 1. Gdybyś został na letnie miesiące w Montrealu, to jak wyglądałaby twoja praca? Czy ładunki były takie same, czy inne? No właśnie, na chłodniach jest mniej pracy latem i gdybym został latem w pracy, to właśnie może by i wpadła Kalifornia i inne ciekawe drogi, bo jest mniej roboty i oni kombinują wtedy, nie? Często, gęsto, nie wiem na jakim poziomie teraz jest nasza firma, bo już jest duża korporacja, 300 trucków, więc oni mają kontrakty i tak dalej, ale z tego co wiem, to wcześniej było tak, że oni najwięcej hajsu zarabiali od października do czerwca, a później po prostu tracili pieniądze, tylko utrzymywali klientów. No teraz jesteśmy na innym poziomie. Ale gdybym został na wakacje, to prawdopodobnie bym zaliczył Kalifornię, zaliczył różne ładunki, byłyby różne wynalazki. Na przykład z British Columbia nie pojechałbym do Waszyngtonu się ładować, bo tam nie ma nic do brania latem. Czereśnie, czereśnie, teraz idą. I na przykład bym z British Columbia wziął jakiś ładunek, nie wiem, do Arizony. No trudno powiedzieć, ale ta praca wyglądałaby inaczej i byłoby dużo więcej przestojów. Dlatego ja wolę w wakacje brać wolne. Pytanie powiązane. Wydaje mi się, że masz całkiem fajny układ z szefem i dobrą pozycję w firmie. No tak na zgrole, że trochę źle napisałem pytanie. Nie boisz się, że za to, dlatego, że bierzesz dużo wolnego, to się może zmienić, że szef się wkurza. Znaczy szef nie jest zadowolony z tego, że ja biorę tyle wolnego, ale co ma zrobić? No, wydaje mi się, że oram mu wystarczająco kilometrów, bo ten truck nowy, mimo tego, że biorę tyle wakacji, przez lato stoi, nie? W tym roku może być inaczej, obawiam się, bo brakuje części, brakuje trucków, także może puści go w trasę, chociaż wątpię, on już nie jest taki nowy, już ma 430 tysięcy, jak będę go oddawał za miesiąc, znaczy oddawał. Jak się idzie na wakacje, to zawsze się wyjmuje rzeczy, nie? Na 2 miesiące, tam na tydzień nie, ale na 2 miesiące tak, no to wtedy go muszę opróżnić w razie czego. Jak będę go oddawał, będzie miał 450 tysięcy, także no nie wiem, no. Układy mi się w firmie nie zmienią, zawsze będę brał wolne tak jak chcę. Zauważyliście, że ja zawsze biorę coraz więcej wolnego i tak miało do tego to być, tylko że pandemia tam pozmieniała parę rzeczy. Jedyne, co może mi zrobić, to że zabierze mi tego traka, albo że tego traka będzie puszczał, jak mnie nie będzie. Z takim kilometrażem, jakim on ma, sądzę, że zawsze będzie do mnie wracał. A najwyżej, co to mi da jakiegoś starszego traka i co? Pracę dalej będę miał. Pytanie numer 3. Jak wyglądają testy na narkotyki? Tam ktoś się pytał, czy jak <laughs> czy przeszły. Czy przeszedłem ze śliny, moczu, czy jeszcze z inny sposób. Znaczy nie, u nas to jest wyrywkowe i to jest wymóg Stanów. Idzie się oddać mocz po prostu. I wyniki oni mają chyba po 2-3 dniach. Także musiałem przejść. <laughs> Na drug teście byłem w środę. Dlatego zrobiłem Montreal, Toronto, bo nie mogłem jechać na Stany, z tego względu, że nie miałem tego drug testu na narkotyki. W środę zrobiłem test i wtedy mnie puścił na Stany. To jest taki wymóg. I to jest wyrywkowo. Mnie na przykład już ostatnio często losują. Ostatni raz wylosowali w grudniu, czy tam w listopadzie i teraz znowu, nie? A czasami 3-4 lata nic. To jest po prostu random. To jest wyrywkowo i to jak kogoś wylosuje. Chociaż zauważyłem, jak wróciłem z Australii po locie, miałem test. Jak wróciłem z Polski, miałem test. Także tak jakby te dane jakoś tam gdzieś w Stanach były z tym połączone z tym, ile kto podróżuje. Nie wiem. To jest takie moje domysły, ale czy to jest prawdziwe, to nie wiem. I ostatnie pytanie, dzisiaj czwarte. Co sądzisz o ostatnich sytuacjach w Stanach, wydarzeniach w Stanach? Czy powinno ograniczyć się sprzedaż broni? Znaczy jak to ostatnich? W Stanach cały czas są strzelaniny, tylko czasami są głośniejsze, czasami są cichsze. No co o tym sądzę? Może ograniczyć broni? Nie sprzedaż, tylko po prostu <laughs> ograniczyć, kto może tą broń kupować. No dla mnie to nie jest normalne, że na przykład w takim Teksasie albo Florydzie, mając 18 lat, można kupić nawet nie, broń to jest jedna rzecz, pistolet, karabin, znaczy nie, pistolet, strzelbę, okej, nie? Ale karabin maszynowy, albo teraz już nie, pół automatyczny, to jest dla mnie dziwne. Ale co jest jeszcze bardziej dziwniejsze, że mając 18 lat w tych Stanach, można kupić broń, ale nie można się napić piwa. Ja zawsze się takie są argumenty, że to nie broń, tylko człowiek jest problemem, no bo zależy, kto ma tą broń w ręce, oczywiście. No i tak mówią, że równie dobrze ty byś mógł, czy tam kto inny wsiąść w traka i rozjechać ludzi. No tak, ale żeby wsiąść w tego traka, ja muszę tak, zrobić kurs, przejść przez Okresowe, czy tam regularne badania. Raz na jakiś czas sprawdzają, czy używam substancji nielegalnych, narkotyków. I wtedy, gdybym miał test pozytywny na narkotyki, od razu tracę automatycznie prawo do prowadzenia trucka po Stanach przez miesiąc, tam dwa. Także no są pewne regulacje, a broń? Kończysz 18 lat, idziesz do sklepu, kupujesz. Ja mówię, ja nawet sam czasami jak jadę gdzieś na kamping, na jakieś wygwizdowo, sam chciałem jakąś strzelbę i pistolet, ale nie karabin, który jest skonstruowany do zabijania ludzi na dużą skalę, no ludzie. Wyobraźcie sobie, co by to było, jakby w Polsce każdy mógł mieć broń, nie? Znaczy no, to jest bardzo ciężki temat, bo w Stanach historycznie broń to była część kultury i tak dalej, to jest kult. I dużo ludzi... I to jest normalne, to jest hobby, idzie się na strzelnicę, strzela się, to jest całkiem ciekawe, ale mówię, żeby chociaż jakieś były nie ograniczenia, tylko po prostu, jak to mówią, dużo, dużo posiadaczy broni są za tym, żeby common sense law, jak to mówią, zwykły rozsądek, no. Ale za tym stoją ogromne pieniądze, National Rifle Association i politycy, którzy po prostu tam chodzi o kasę, no. Dużo polityków dostaje pieniądze od NRA, na czele to jest ten, jak on ma na nazwisko z Teksasu, Ted Cruz. I to jest kasa, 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 kasa i nic więcej niż kasa, nie? I takiej NRA, nawet jakby polityk chciał wprowadzić minimalne, jakieś rozsądne regulacje, żeby na przykład chociaż psychotesty robić, tak w Kanadzie. W Kanadzie jak się chce mieć broń, to jest to możliwe, tylko najpierw trzeba przejść przez cały proces, psychotesty, szkolenia. No, w Stanach można kupić broń bez żadnego szkolenia, nawet nie wiedząc, jak się jej używa. Dla mnie to jest po prostu kosmos. Ale jeżeli taki polityk na przykład, który rozumie, że jest korelacja z tym, że im więcej broni, tym więcej przestępstw związanych z bronią, no bo to NRA od razu go zniszczy politycznie i nie będzie miał pracy, nie zostanie wybrany w przyszłej kadencji. I to jest tak, to jest tak. Mnie to dziwi, bo to jest jedyny kraj na świecie, gdzie są tego typu strzelaniny i nikt tego nie może zrozumieć, że to jest korelacja. Ogólnie dostępna broń bez żadnych szkoleń dla wszystkich, to jest dla mnie po prostu rzecz niezrozumiała. No ale to są Stany, Stany zawsze były inne. I dzieci giną, ludzie giną, no wszędzie można teraz zginąć. Czy to jest na dyskotece, czy to jest w sklepie podczas zakupów, dzieci w szkole. No coś jest nie halo, jeżeli pierwszą przyczyną śmierci dzieci jest broń palna, a nie inne, no to jest coś nie tak. Dobra, koniec kontrowersyjnych tematów. Pytacie, to wam odpowiadam.
Taki to był typ aktualizacji, taki to był typ 3-4 pytań. Zadawajcie kolejne, już czuję tą falę komentarzy, które się wyleją, bo wtedy uaktywniają się pewne profile w internecie i jadą i nie zostawiają suchej nitki. Mamy 6 czerwca 2022. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!